Jem jeszcze! Dobre ujęcie. Poczekaj, kurwa, zjem. Siemano, pamiętajcie, aby subskrybować, lajkować, oglądać, polecać. Cel kropka p l. Macie to zrobić. Cel kropka p l. Cel kropka p l. Cel kropka p l. Na mundial.
Dziewczyny, przeszkodzę wam, bo musimy nagrywać, jesteśmy z cel kropka p l i po prostu, ale piłkę mamy w żeklach. Możecie nam napompować, czy nie? Dobra, to chodźcie, to pompkę macie i pompujcie. Dawajcie, co, co tam? Nie, innego razu nie będzie. Chodźcie, dziewczyny.
Przepraszamy.
No, to później przeprosicie, ale najpierw napompujcie, dobra? No, ale co na razie, jak my potrzebujemy już? No nie, no to, to dziewczyny niepomocne jakieś. Czy to życiówka dzisiaj?
Prawie. Dziesiątka będzie.
Prawie. Czy takim tempem do Rosji pan dobiegnie, czy nie? I czy zdąży pan poza... To, to, dzięki, to powodzenia, widzimy się na ulicy. Pan powiedział, że prawie życiówka i że tym tempem to dojedzie na czternastego na Mundial, że dobiegnie na czternastego na
To jaka to metoda, już się nagrywa na pewno, to jaka to metoda na pompowanie piłki?
Więc od zawsze metodą, którą przeprowadzałem jako młody chłopiec, jak pompując e, piłkę, to była odszukanie, odszukanie mm, dziurki, gdzie można włożyć igłę. Piłkę umieszczać między kolanami. W delikatny sposób wpycha się e, e, igłę.
Żeby warstw wewnętrznych nie uszkodzić, aby nie przebić.
Tak, tak. To, to się wyczuwa, to się wyczuwa. No i za pośrednictwem naciśnięcia i kolanami zbadać, jak twarda piłka jest, ile popchnięć potrzebujemy jeszcze, żeby piłka była wystarczająco twarda i napompowana. I to była metoda od zawsze stosowana. Myślę, że do dzisiaj chłopcy w wieku mojego syna czynią to w ten sposób.
No dobrze, czy taka to piłeczka, myśli pan, żeby nadała się na mistrzostwa, czy możemy wykonać jakiś, powiedzmy, że jeden i drugi telefon i zaproponować ją, czy raczej nie?
Ja pan co, myślę, że piłka...
Pytanie z haczykiem.
Eee, piłka jak piłka, żaden ze mnie piłkarz, eee, ale, ale sądzę, że tak, sądzę, że tak jest to wykonana e,
A przed chwilą obracał pan i patrzył pan na pewien napis.
piłka użyta w Euro dwa tysiące dwanaście.
No to raczej <laughs> na mundial.
Się nadaje.
A, no dobra, no to się nadaje. No spoko, to dzwonimy do Adama i powiemy, że to szczęśliwa jest ta piłka i nie grają nasi.
Mi się wydaje. I nie grają tą piłką.
Tak jest. No dobra, no to tak ten, to właśnie jeśli chodzi o nastawienie, o taki o trening mentalny, o motywacyjny Adama Nawałki, czy myśli pan, że że jego nauka jakby zasiana, <laughs> ujmijmy to tak ewangelicznie, wśród piłkarzy, czy po prostu, czy, czy jego podejście psychologiczne i motywacyjne zmieniło się od Euro dwa tysiące szesnaście? Jeżeli tak, to na lepsze, na gorsze?
Wie pan co, muszę się przyznać szczerze, że żaden ze mnie kibic. E, obserwuję tylko mm, polską ligę, kiedy, kiedy gramy jakieś ważne mecze, reprezentację.
Ale ligę czy reprezentację?
E, kiedy gramy ważne mecze i tak naprawdę nie jestem w środowisku piłkarskim, nigdy nie też nie byłem, nie mam wiedzy w tej przestrzeni, więc nie chciałbym się wypowiadać na temat mentalności, szkolenia, tudzież doboru zawodników, bo kompletnie nie wiem, o co chodzi.
A okej, ale tak już obserwując po rodzinie, czy po znajomych, czy myśli pan, że, że e, powiedzmy ten, można powiedzieć, że szał towarzyszący każdemu podobnemu turniejowi o takiej wielkości akurat i skali, e, czy większy jest niż przed Euro dwa tysiące szesnaście, jak pan pamięta, e, czy, czy, jak, czy można to porównać, a jak można, to jak?
Wie pan co, jak Euro dwa tysiące dwanaście było...
Euro dwa tysiące szesnaście, przepraszam, to muszę.
E, wie pan co? Nie wiem. Szczerze mówiąc, ja jakoś nie obserwowałem tego bardzo i tr- trudno jest mi wypowiedzieć się na ten temat.
No dobra, a co by pan tak jakieś, powiedzmy, że porady dla Adama Nawałki, e, co można zmienić jeszcze ewentualnie, co można jeszcze, e, czy jak można rozszkolić, co dopracować ewentualnie, e, bo cel kropka p l też zbiera rady dla Adama Nawałki.
Okej, rozumiem. No to tak jak wspomniałem wcześniej, e, żaden ze mnie, żaden ze mnie kibic, który śledzi mm, tryb szkoleniowy, e, który prowadzi Nawałka. E, uważam, że to jest świetny fachowiec w tym, co robi. Jest wybitnym człowiekiem, e, wie, w jaki sposób ma zagrać, żebyśmy e, funkcjonowali dobrze. Zresztą kondycja naszego zespołu polskiego jest na dobrym poziomie, z tego co się orientuję. E, I to myślę, że właśnie to wszystko dzięki, dzięki temu, że on świetnie to poprowadził. E, Życzę mu sukcesu, żeby odniósł w Rosji, absolutnie. No i będę kibicował mu tam na pierwszym meczu z Polska-Senegal i mam nadzieję, że, że w pracę, którą włożyli, e, przyniesie im sukces.
Teraz poważne pytanie e, następujące, bo to może być, powiedzmy, że przez to zdarzenie e, nasi piłkarze i inne reprezentacje mogą odczuwać poważny dyskomfort, a mianowicie, jak wiadomo, mundial jest w Rosji. Czy słyszał pan o takim o planowanej akcji, o takim o happeningu, że nagle, że zamiast piłkarzy, czy że tuż przed meczem, że wypuszczają niedźwiedzie na przykład na boisko i co wtedy?
Nie, nie, niczego takiego nie słyszałem. E, Więc je, kompletnie nie, nie wiem, skąd informacje, czy też prawdziwe, czy...
Skądinąd?
A skądinąd? Kompletnie nic na ten temat nie wiem.
No dobrze, a hipotetyczna sytuacja, że piłkarze już mają wybiegać na murawę, Rosja, a tu niedźwiedzie na boisku.
Absolutnie nie.
I co wtedy? I pan jako organizator, jakby pan zareagował na, na tak, no, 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 na tak niesamowitą jednak sytuację i unikatową w skali świata?
Powiem tak, patrząc pod kątem bezpieczeństwa na to całe wydarzenie, uważam, że Rosja jest potężnym mocarstwem. Mają e, świetnych przywódców, e, którzy przygotowali się pod kątem zabezpieczenia e, jakkolwiek do tego.
A niedźwiedzie?
Jest, tego, no, jest to na wysokim poziomie. Logicznie biorąc pod uwagę, e, żeby doprowadzić do momentu, kiedy niedźwiedzie wyjdą na murawę, muszą pokonać dużo, dużo e, tak jakby e, przestrzeni, żeby tam dostać się i ktoś naprawdę by to zauważył.
Chyba że psikus, że przywiozą, że klatki nagle otworzą i bach na boisku.
Nie sądzę, żeby, żeby że pozwolili sobie żartować.
Niedźwiadki na boisku.
E, piłka nożna na świecie jest bardzo ważnym elementem większości.
Ale niedźwiedź jest symbolem też jakimś Rosji.
W większości. No tak, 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 podobno. W większości nikt sobie nie pozwoli na to, żeby, żeby tak duże przedsięwzięcie jakimś takim psikusem sobie zmarnować.
A czyli niedźwiedzi raczej nie będzie na boiskach w Rosji.
Chyba że miniaturki.
E, tak na zakończenie jeszcze dwie sprawy. Czy pan by w zgodę wyraził e, na chwycenie za, za szalik i zaśpiewanie jakiejś przyśpiewki motywującej, którą oczywiście umieścimy w fil filmiku na YouTubie?
Eee...
Jakąś, jakąś, no powiedzmy, że znamy ją i pan zna i ja znam.
Nie znam żadnych przyśpiewek. E...
To może ja nauczę, bo proste są, no naprawdę, banalnie.
Jasne.
No na przykład ole, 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 nie damy się, nie damy się.
Jasne, oczywiście.
I później się to powtarza i na koniec na raz, na dwa Polska wygrać ma, na trzy, na cztery, reszta to frajery, na pięć, na sześć śpiewamy na ich cześć.
Bardzo chętnie. A, to za dużo. Zaśpiewajmy po prostu. Nie chcę nikogo obrażać, natomiast chciałbym, mogę zaśpiewać ole, ole, ole.
Nie damy się.
Nie damy się i to jest, to jest, to jest.
No dobra, to chwyćmy za szalik też i rozciągnijmy go tak, żeby, oczywiście, żeby godło narodowe, czyli tam, z, tak, tą, oto tą stroną, no właśnie, tą stroną.
Jesteśmy gotowi?
Zaraz będziemy gotowi. Musimy rozciągnąć, żeby te orły, żeby były napięte. A panią zapraszam również do śpiewania.
Może Antek dołączysz do nas?
Nie, no to Antek, chodź. Antku, to poczuj się na chwilę jak prawdziwy dziennikarz. Proszę o mikrofon na środek, ale żeby napis do kamery był, że cel kropka p l musi być do kamery. No i tak, musisz ją tak, musisz tak, żeby na środku był.
Jesteśmy?
Trzy, cztery.
Cztery.
Ole, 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 nie damy się,
Ole, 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 ole. Nie damy się.
Nie damy się.
Nie damy się, ole, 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 ole.
Ole, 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 ole. Nie damy się.
Nie damy się, nie damy się.
Nie damy się.
Kto wygra mundial?
Polska!
Kto?
Polska!
Kto? Polska, Polska, Polska!
Polska, Polska, Polska!
No i brawo, klawo, super. Na pewno go wygramy.
Dziękujemy.
Dziękujemy uprzejmie. Dziękuję bardzo. Tu cel kropka p l i witamy ponownie.
Dziękuję bardzo.
Wprawdzie Polska w grupie nie zagra z Rosją, ale pojawiła się taka oto hi- hipotetyczna, powiedzmy, sytuacja i przeciek e, od służb, od organizatorów rosyjskich, że, niedźwie- że w razie, jeżeli Rosja by przegrywała z kimś, to wypuszczają niedźwiedzie na boisko, no i, i będzie rozpierducha, że tak się wyrażę. I dzień dobry, czy panowie uważają, że jest to możliwe, czy nie, że Ruscy wypuszczą niedźwiedzie na boisko, jak będą, prze... jak będą dupczyli mecz?
Zapytaj u pana, nie bardzo gada po polsku.
Dobra, jasne, spoko. Czy to możliwe, że, że Rosjanie wypuszczą te, te niedźwiedzie na boisko, jak będą przegrywali na mundialu?
Wie pan co, nic mi o tym nie wiadomo.
Nic panu o tym nie wiadomo, no ale jak się panu wydaje, czy jest to takie hipotet... czy jest to prawdopodobne, czy nie?
Nie, raczej nie.
Te niedźwiedzie na boisku.
Raczej nie.
No ale to, to, to też się jakby kojarzy z tym, że nie... Okej, ja nie wiem, a niedźwiedź na łańcucha albo takie coś.
Nie wiem, co tam trzymają w budach przed, przed domami.
<laughs> W Buda...
Może, może na łańcuchu niedźwiedzie, u nas psy, także nie wiem. <laughs>
No dobra, nie wiem. To nagle, aby rozproszyć, powiedzmy, uwagę yy, i skupić przeciwnika, że gołe Rosjanki albo w bikini, a Rosjanki to ładne dziewuchy raczej. Czy jest to możliwe, czy nie?
Nie, raczej nie, no jakaś satyra, rozumiem, tak?
To też nie. Yy, Słucham?
Jakaś satyra, rozumiem.
Nie, skądże?
Poważnie?
<laughs> Nie, oczywiście, że tak. Słuchajcie dziewczyny, czy jest to możliwe, jak uważacie, że Rosjanie, gdy będą przegrywali, wypuszczają niedźwiedzie na boisko?
Nie. Nie, ale Putin czasami na nich ganiał, tak?
A, czyli że nie wypuści na boisko, a wjedzie na boisko na niedźwiedziu.
<laughs> Tak, właśnie tak zrobi.
No dobrze, i taka, i przeciek numer dwa, no polegający na tym, no wiadomo, że Rosjanki to ładne dziewuchy, są też, że wyjdą w bikini i będą rozpraszali przeciwnika i uwagę skupią na sobie, a Rosjanie strzelą jednak gole. Czy jest to prawdopodobne? Czy jest bardzo możliwe, czyli pani uważa, że Rosjanki to wariatki są?
Bardzo możliwe.
Że pozytywne, no, że czegoś się nie robi dla kraju.
No tak.
No dobrze, a co pan uważa o takich naszym, o podejściu tutaj do pań?
No już od biedy trzeba czekać na dziewczyny, to i ja się nadam. Ale co, na, na jakie pytanie?
No tak, no pytanie o to, czy jedzie pan na mundial?
Eee, nie.
Czy idzie pan na mundial?
Eee, sam do mnie przyjedzie telewizją.
Jak przyjedzie, jak... Nie, ale że w Rosji jest. Czy jedzie pan na mundial?
Nie.
Idzie pan na mundial.
Nie.
Leci pan na mundial!
Nie.
Nic pan nie robi na mundial.
Nic nie, nic, nic mundial.
Nic mundial, no bardzo niedobrze. To, no, to za chwilę od biedy i smacznego. Druga próba dla cel kropka p l. Jak pani się czuje przed drugą? Ma pani trzy.
Mam trzy? No dobra, to do trzech razy sztuka.
To jak samopoczucie przed drugim?
No super.
Na pewno?
Lepiej niż przed pierwszym przynajmniej.
Dobra, trzy, cztery. No ręką się nie liczy, dobra. Uwaga, uwaga, ostatnie podejście dla cel kropka p l i proszę tylko o imię, że pani...
Ale nie Ola.
Pani Ola, yy, ostatni raz. Trzy, cztery, raz. No dobra, no było blisko. Yy, to zapraszamy, euro jest za dwa lata, to może spróbujemy. Dziękuję.
Bez rolek będzie wygodniej.
Jeśli można tak po...
No, pies też
No pewnie, no co tam, cześć. Cześć. No chodź, chodź, chodź byku, chodź, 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 dobra. No dobra, ale musimy nagrać, ej, ty wariacie, ej, słuchaj. Dobra, to że... Aha, dobra, <laughs> spoko. Trzy, cztery.
Subskrybujcie cel kropka p l.
Jak mundial, to tylko cel kropka p l.